Siemka, siemka mistrzowie, witam was serdecznie. Miło mi przyjść dzisiaj, porozmawiać z wami. Czuję, że z czystej intencji to się urodziło, ponieważ nie odczułem presji, tylko czystą chęć do tego, żeby dzisiaj przemówić do was, więc czuję, że to będzie dobra rozmowa. Bez konkretnego tematu narzuconego, więc dołączam to do serii rozpoczętej mistrzowskich rozmów i będziemy ją kontynuować jako taki moment, w którym nie oczekujemy nic odgórnie, nie musimy omawiać konkretnej rzeczy, tylko możemy faktycznie spojrzeć na świat z różnych stron i nie musimy nawet do konkretnego wniosku dochodzić, ale porozmawiamy sobie i pobędziemy razem obecni. Najważniejsze, co my możemy zrobić w obecnej dobie, uważam, to jest nauczyć się radzić ze stresem. Obecna doba naszego życia, naszego świata, myślę, że jest tak skonstruowana, że stres naprawdę z każdej strony nas atakuje. Stres jest czymś, co nas zjada wewnętrznie i zewnętrznie i po prostu z każdej strony w jakiś sposób chce się do nas dobrać. Najprościej mówiąc, w zboczony sposób chce się do nas dobrać i troszkę zepsuć nam życie, można powiedzieć. On chce nam zepsuć życie poprzez wizję tego, że może się nie udać, może nie być po twojej myśli, może nie jesteś taki dobry, jak uważałeś, że jesteś, może nie jesteś na tyle wartościowy, może inni ludzie nie lubią cię, nie uważają dobrze o tobie i tak dalej, i tak dalej. Na przeróżne sposoby ten stres próbuje po prostu się do nas dobrać, jak to mówiłem, i jest to skutek tego, że tak obecny świat właśnie wygląda, że mamy social media, mamy naprawdę dużą ilość informacji, dużą ilość urządzeń i często nasz świat jest mocno skupiony, jeśli chodzi o ilość ludzi, o ilość wydarzeń. Wszystko dzieje się, jest częstsze, wszystkiego jest po prostu więcej, więcej powiadomień, więcej hałasów, więcej dźwięków, więcej myśli rodzi się w człowieku, a więcej myśli to automatycznie mniej spokoju. I chcę, żebyście poczuli, że wy nie jesteście zobowiązani do tego, by tak dużo myśleć, tak dużo przyjmować.
ani tak dużo robić. Naprawdę sprzedano nam wizję tego, że my musimy jakiś sukces odnieść i że my musimy być tymi, co zmienią historię naszego rodu i zmienią historię na dobre w ogóle naszych czasów. Każdy z nas nie jest w stanie tego zrobić, bo myślę, że świat by wtedy nie wyglądał w taki sposób, jak wygląda teraz, tylko byłby troszkę komiczny. Może i komiczny, a może i ciekawy, ale to już jest taka głębsza dywagacja, a nie chcę w nią wchodzić. Chcę konkretnie omówić realia, jakie są. Nie każdy jest stworzony, żeby być prezydentem. Nie każdy jest stworzony, żeby być tą i tą osobą. I naprawdę w pewne rzeczy nie ma co się w cudzysłowie pchać. Tym bardziej, jeśli to ma być na siłę. Nie będę wam mówić też, żebyście gonili za swoją pasją, bo to nie chodzi o to, żeby gonić za pasją, za czystą przyjemnością, ale myślę, że w tym wszystkim chodzi o to, by móc się nauczyć po prostu dobrze żyć. W zgodzie ze samym sobą, w zgodzie z takim najbliższym tobie światem, czyli na przykład z naturą, z zasadami ludzkości, zasadami człowieczeństwa, z ludźmi ci bliskimi. I to jest taka najgłębsza nauka, gdzie nawet zarabiając duże ilości pieniędzy, odnosząc jakiś sukces, to jest coś, nad czym i tak na bieżąco pracujemy. Więc co jeśli byśmy się skupili od tego, jacy my jesteśmy, jacy my jesteśmy dla świata dookoła nas i naprawdę po prostu pomyśleli o naszym podejściu, o naszym nastawieniu na ludzi wokół nas i na sprawy. Nikt z nas odgórnie nie jest przymuszany do tego, żeby brać udział w pewnych sprawach, czy to w sporach międzyludzkich, między innymi ludźmi, czy to w sporach politycznych, czy jakichkolwiek innych. Ta drama i ciągłe syreny świata, które docierają do nas, są kolejnym po prostu bodźcem, który próbuje odciągnąć twoją uwagę od ciebie samego. Najgłębsze, najfajniejsze są te momenty realnej takiej ciszy, spokoju. To jest taki błogostan, myślę, i nie jesteśmy w stanie w nim wiecznie trwać. Może też byśmy się znudzili wtedy tym, a też myślę, że mało kto tutaj oglądający taki film chce być buddyjskim mnichem, bo ja na przykład na pewno bym nie chciał być. Ja chcę korzystać z przyjemności też życia i czasami pchać się może w niewygodne też sytuacje i odczuć trochę emocji, odczuć wkurwienia trochę, ale żeby to wszystko było takie dosyć naturalne, żeby nie było to sztucznie pompowane i żeby przede wszystkim nie było to w takim długoterminowym, trzymającym w napięciu stresie. A tak obecny świat działa, że trzyma nas, każdego z nas w takim po prostu jakimś tam poziomie stresu, który ciągle trwa, co jest dosyć nienaturalne dla nas. Na pewno jest też czynnikiem mocnym wpływającym na nasze hormony i też na nasz mental. Ja tak sobie myślę i czasami sam ze sobą się kłócę, co jest ważniejsze: dyscyplina czy aby żyć dobrze. Po prostu dobrze, w sensie szczęśliwie. Myślę, że nie ma jasnej, jednoznacznej odpowiedzi na ten temat. Niektórzy mogą mówić, że trzeba coś poświęcić, czyli aby być zdyscyplinowanym, trzeba porzucić część swojego szczęścia, poświęcić jakieś swoje szczęście, aby być zdyscyplinowanym i ewentualnie odnajdywać szczęście w tej dyscyplinie. Inni mogą mówić, że aby być szczęśliwym, trzeba troszkę zluzować z tą dyscypliną i poświęcić ją, aby móc sobie pozwolić być zdyscyplinowanym. Ja myślę, że bycie szczęśliwym i takie prawdziwe poznanie życia, jak i siebie jest najwyższą formą dyscypliny. Myślę, że tak. A bycie zdyscyplinowanym względem swoich własnych wartości powinno ci sprawiać najwyższą formę szczęścia. O, wyłączę, bo tu taki budzik <laughs> miałem nastawiony, ale to nieistotne. Czyli dyscypliną jest też bycie szczęśliwym, a może inaczej bycie w dobrym miejscu mentalnie. Jest to poniekąd najwyższa forma dyscypliny, bo trzeba o naprawdę wiele kwestii zadbać, ale utrzymać to w prostocie, bo jak mówię, nie można się przebodźcować przede wszystkim. To jest skomplikowane w utrzymaniu tej prostoty, bo po prostu świat jest skomplikowany, my chcemy być prości, nie prości mentalnie, ale mieć dosyć prostą instrukcję obsługi naszego życia, gdzie nie ma dużych przeszkód do wykonywania pewnych czynności. Chcemy mieć tą prostotę w tym, więc szczęście, dobry stan mentalny jest dyscypliną.
Uważam, że jest to forma dyscypliny. Może być dobry, dobry w swojej dyscyplinie, na przykład w piłce nożnej, czy w tym. Jakby to jest taka dyscyplina, w której każdy z nas musi się nauczyć, jak ją uaktywniać i jak uaktywniać ją znacznie częściej, bo jeśli jesteśmy w stanie być szczęśliwi, w dobrym stanie mentalnym, to myślę, że będziemy również bardziej skłonni do tego, aby głęboko pracować, aby móc prowadzić głębokie rozmowy, aby być w odpowiednim miejscu, żeby ten sukces do nas przyszedł. Więc tak, szczęście to dyscyplina, dyscyplina to sukces, ale tylko z tym szczęściem. Takiego jestem zdania. A patrząc na to na odwrót, czyli jak mamy szczęście, to dyscyplina, dyscyplina to jest szczęście, to nie narzucajmy sobie dyscypliny jakiejś odgórnej, której świat na nas wywiera, czyli musisz pracować tyle i tyle, musisz brać nadgodziny, musisz to, jakby to są jakieś zewnętrzne wzorce, które jeszcze do końca twoja najgłębsza forma ja nie zdążyła zweryfikować ani utwierdzić się w tym, czy to jest jej wartość. Więc upewnijcie się, jakie są wasze wartości. Jak tak pomyślicie o tym, jakie są wasze wartości takie najgłębsze, których musicie się trzymać, których chcecie się trzymać. Może to być odpowiednie zdrowie, odpowiedni wygląd, zarabiania tyle i tyle pieniędzy, żeby móc zadbać na przykład o tą i o tą osobę. I teraz tak, dyscyplina, może nie nawet jako ideał, ale jako standard, czyli to jest wasz standard życia. Wy nie chcecie odpuszczać tego standardu. To jest wasz standard poprzez wartości, poprzez wasz taki światopogląd. To jest wasz standard, do którego dążycie i przez to, że wy nie chcecie być niesłowni wobec siebie, czy nie chcecie być nie w porządku wobec siebie, bo chcecie być szczęśliwi, chcecie być w dobrym stanie mentalnym, aby móc dalej napędzać pozytywne momentum życiowego flow. To mocna puenta, ale myślę, że zrozumiecie, o co chodzi. Przez to, że chcecie utrzymać ten dobry stan mentalny, będziecie utrzymywać wtedy dyscyplinę względem swoich wartości, aby nie zgubić tego. Tylko te wartości, te zasady muszą być naprawdę dobrze określone, żeby to miało sens i też niezbyt skomplikowane. Pamiętajcie, skupiamy się na tej prostocie, a nie 100 zasadach, według których musicie się prowadzić, gdzie jakby zapominacie o tych zasadach. To co to są za wartości, jeśli zapominacie o nich? Jeśli wam zależy na kimś, na czymś, to zawsze pamiętacie o tym. Więc pomyślcie o tym w ten sposób i może zamiast myśli, czy ja mam być szczęśliwy, czy mam być zdyscyplinowany, może zamiast właśnie tworzyć takie bariery, jesteśmy w stanie uwierzyć w to, że może to iść razem ze sobą, obok, za ręce się trzymając i jedno może wspierać drugie. Bo dużo się słyszy w internecie o tych mega zdyscyplinowanych osobach i ja nie mówię, że nie. Jakby uważam, że jest to jakaś forma cnoty i w momentach, gdy tego potrzeba, to jest coś pięknego. I podziwiam też osoby starsze, na przykład mojego dziadka, który z czasem dostrzegłem, który po prostu wstaje o tej samej godzinie, zawsze idzie i robi, wykonuje swoją robotę. Jakby okej. Może to jest droga dla niektórych, nie mówię, że nie. Jeśli to jest wasz standard, wasza wartość, oczywiście atakujcie ją. Tylko niekoniecznie trzeba to głosić dla każdego. Bo jest wiele dróg, które dążą finalnie do tego samego, powiedzmy. Do tego samego miejsca mentalnie, bo jest pewne takie miejsce i to może być nazywane zen, tao, czy naprawdę różne są określenia, ale plus minus każda religia, każda filozofia dąży trochę do tego miejsca, o którym tutaj mówimy i każdy z nas podświadomie czy świadomymi staraniami dąży do tego miejsca, takiej harmonii idealnej, takiego spokoju i bycia niewzruszonym. Właśnie bycia niewzruszonym wszystkim, co się dzieje we świecie, tylko takim naprawdę skupionym na sobie, na tym, co się dzieje teraz, aby móc w pełni wykorzystać swój potencjał. To jest takie miejsce, do którego dążymy i myślę, że tak właśnie możemy do tego podejść, jako taki balans po prostu, harmonia. Czasami się przychyli, czasami będziecie musieli być trochę bardziej zdyscyplinowani, czasami będziecie mogli być troszkę bardziej po prostu szczęśliwi i swobodni.
Ale postarajcie się to utrzymać razem, nie przesadzając z jednym. Może po prostu sama ta myśl, że jedno nie wyklucza drugiego, wspomoże wam. A jeśli będziecie odczuwać satysfakcję i szczęście w tym, co robicie, wierzę w to, że będziecie tylko i wyłącznie bardziej zdyscyplinowani w tym, co robicie. Więc to jest moja myśl na dzisiaj. <laughs> Będę kończyć. Mistrzowie, dziękuję wam serdecznie i do następnego. Jo!